No, teraz przedstawiam Państwu M4 zmodyfikowane z celownikiem typu ACOG i tłumikiem dźwięku na 20 metrach. Także bierzemy naszą broń, jest już prawdopodobnie przeładowana. Tylko możemy sprawdzić, czy... O właśnie, nie ma tam pocisku, był. Tylko wkładamy nowy magazynek. Jeszcze raz przeładowujemy. Wprowadzamy nabój do komory zamkowej. Muszę się przyzwyczaić na drugie lewe oko celować. Chwytamy za gripa. Ustawiamy sobie jakoś wygodnie. Ja w bardzo dużym rozstawie ustawiam sobie swoje te dwie różdżki. Jedną na wyciągniętej dłoni, drugą tak. I przełączamy sobie może w tryb semi, żeby strzelać pojedynczym ogniem. I prowadzimy ogień skupiony na jednym celu, poprawiając, korygując na bieżąco. I to był ostatni pocisk. Upewniamy się, że komora <clears throat> zamkowa jest pusta. Wyciągamy magazynek, odkładamy broń i sprawdzamy nasz wynik. Wszystkie nasze kule trafiły w miarę w jedno miejsce. Jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ogniu ciągłym na 40 metrów. A, no tak, lewa, zapomniałem, druga ręka i drugie oko. Puste, puste. Odkładamy. Patrzymy. Nie wiem, co to za dźwięk taki dziwny. Chyba że odłożyłem broń. No, ten ogień jest zdecydowanie mniej celny. To jeszcze raz spróbujemy na tych... Ile to było? Ile było wcześniej? 60 czy 40? No, ustawmy nawet 80. Zobaczmy, jak z tego się karabin snajperski robi.
Nie wiem, co tak drży. A może bateria zsiada. Wyciągamy na ogień pojedynczy. Celujemy. Ile to już jest? Prawie 80 metrów, czyli trochę wyżej. Tak. O proszę, można, przepraszam za złe oko miałem do tej pory. Można sobie to pięknie przybliżyć. O, chyba już się nauczyłem oznaczać ostatni nabój. Nie, jeszcze są jakieś. Proszę. Się myliłem. Lewe oko. A zdawało mi się, że jeszcze będą 3. Bo to wyglądało, że były 2. Plus jeden powinien być jeszcze w komorze wtedy. No ale dobra, nie będę się czepiał. No, naprawdę jestem zadowolony. Trochę rozrzutu, trochę jeszcze kolebało, ale raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kul jest w celu. 11 nawet. 12, 13. Z tych już takich, no.